Dawaj.
No dawaj, wyskocz z nim, kurwa, wyskocz z nim!
No dawaj, zaczynasz?
Jebana cipa!
Co? No i co spierdalasz?
Nagrywajcie to, nagrywajcie to! Tyron, kurwa, co ty się żółtkowi dajesz napierdalać? Proszę cię, kurwa, murzynku! Nie spierdalaj, nie spierdalaj!
No to nie stresujcie mnie, kurwa!
No i są moi ludzie! Przyjechali, kurwa, na tu! Ej, akurat się na fejda załapali.
Widzisz tego gościa?
Widzę. Podjedziemy do niego trochę jak cwele.
No trochę.
Dobra, ja dzwonię, ty gadasz.
Oj, dość ta kora.
Pierdolone.
Anda nie.
No na konko indajo.
O, witajcie panowie, witam was.
Aha.
Słuchajcie, znacie się trochę kurwa na tych ustrojstwach, na tych maszynach, co?
Je.
Po angielsku nie możesz?
Temera. Yoku dama shotto shebatta na omoshira sheteru. Aj, no mita na.
Pierdolę. Czekaj, a tego szwindla to da się tu jakoś tak zreperować, żeby dojechać?
Nowy, to pewnie zajechany cały, jak to nie było wymieniane, to pewnie cały.
Ale co, nie odpala Wcale?
No, dusi się, dusi, dławi, dławi i nie chce odpalić, no.
Aha. A można jakąś jazdę próbną?
Na pewno.
No możecie spróbować, no ale...
Bo pewnie ty tego nie umiesz odpalić, daj mi klucza.
Aj. Co nagle? To po Bogu Maibatsu.
Właśnie. Słyszałeś kiedyś o bogach Maibatsu?
Aha.
O czym? Ja nie wiem, o czym wy mówicie, panowie.
No ja się nie dziwię, że auto ci się nie chce odpalić, jak nie słyszałeś o...
Maibatsu, bracie, ksajere!
Aj, baj.
Nanda.
Kurwa, nie krzyczcie, bo ja jestem trochę przygłuchy, ale słyszę.
Aj. Ora.
Mówiłem, żebyś na mnie nie kasłał.
O, dzięki za pomoc. Trzymajcie się.
A, dzia.
A, Jurse!
A.
Ba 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 ba. Ja się ciumkam, ale chociaż nie miałem ani...
Kurwa, nie po swojej linii jechałeś, skurwysynu.
Ty nie jechałeś po swojej żłopu.
Ty, hamuj, bo Jurek, po swoim pasie jechałem.
Ona?
Już kurwa prawie ładowałem w nich.
<laughs> Ja się miałem przeładować, nie?
To ona czy nie?
Zobaczył broń. Ej, sorry chłopaki.
To ona czy nie?
Nie wiem, czekaj.
Nie ma czegoś fioletowego na mapie?
No patrz kurwa, zapierdala na Grove Street. Dawaj kurwa, ją zgarniamy.
Zgarniamy ją, zgarniamy ją, zgarniamy ją.
Ej, sorry.
No, co jest?
Pakuj się do fury, dziwko.
Daj telefon, daj telefon do bagażnika, wskakuj. Telefon na glebę do bagażnika. Już, kurwa.
Raz, wiąż ją, wiąż ją, wiąż ją.
Goro ima ja, haj, haj, hajo, hajo, hajo.
Już, kurwa.
Ogarnij ta. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ajaj, do bagażnika.
Nie mamy czasu, kują, kują.
Lecisz, kurwa, mała.
Dobra, pakuj ją do bagaja, pakuj ją do bagaja. Dawaj, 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 nie mamy czasu.
Dobra, spierdalamy.
Hajo, hajo, Goro!
Spieprzaj, spieprzaj. Gojo, Gojo, co ty? Kurwa, wyskoczy nagle, nie? Ja ci to mówię. Miał być do
Weź jej tą maczetę na razie pod żebra.
O. Siema.
Lala, chodź do domu wracasz.
Ej, mi to na korra.
Chcę telefon odzyskać.
Telefon wezmę, jestem biedny. Sorry.
Nie, oddaj telefon, bo straci kontakt. Tak. Już nie bądźmy takimi, wiesz.
Cipka.
Hmm? Co powiedziałaś?
Możemy was wesprzeć.
Lala, idziesz do domu.
Chodź, Chloe.
To ogarnijcie jej trytkę, dobra?
Mhm. I ten masz drugie auto? To weź po auto i przyjedź tu. Pojedziesz z Chloe. Czekaj, bo ja muszę ten... To wy nie macie kurwa nożyczek żadnych?
Nic.
Nie, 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 no kurwa!
Nie, nie strzelaj, stój, kurwa!
Stop, stop, stop!
Stop! Kurwa, stop!
Kurwa, debilu jebany Denzel! Dobra, spierdalamy stąd. Bierzcie Chloe, spierdalamy stąd. Jesteście kurwa takimi debilami jebanymi.
Ten jeszcze kurwa lutuje. Dobra, w pizdę.
Ja pierdolę, nie wiem kurwa Denzel, po co to robiłeś? Szybko ją pakuj.
Otekę. Skończ z tym kłanianiem się. Bo Maruszingen kazał przekazać pozdrowienia.
O. Również go pozdrawiam.
No hej, łap tą łopatę.
Haj, haj.
Ja kopać nie będę.
Ha, dokoda, gdzie kopać?
Raz, dwa, Trzy. No machaj szybciej tym szpadlem, nie mamy przecież całej nocy.
Aj, aj, aj. O! Mite no kurra! Twardy metal. Metal twardy.
No myślałem, że Wamaru zostawi nam coś więcej niż 1000 dolców, no ale lepsze to niż nic.
Haj, haj. Darowanemu żółtkowi nie patrzy się w odbyt.
Te.
Ktoś mi ukradł skuter w ogóle. Z garażu. No ktoś mi zajebał skuter z garażu, proste.
A ja go dzisiaj widziałem na tym.
O, siema, siema. Pamiętasz mnie?
Nie.
No, nie pamiętasz, jak waliliśmy fejda na stacji?
A mam cię pamiętać?
No stary, zostałeś upokorzony, nie?
Zawsze tak ludzi zaczepiasz? <laughs> Życie ci niemiłe, nas jest czworo, to jesteś jeden. Spierdalaj stąd.
Uuu, ale co tak agresywnie? Ja po prostu potrzebowałem pogadać, nie?
Mogę.
Uuu, możesz, tak?
Przyszedłeś obrazić mi kolegę, więc się pierdol.
Co ty pierdolisz, różowowłosy?
Ale...
Dobra, stary, zabieraj te
Czekaj.
Nie, ja mam wytatuowaną pałę na czole.
jajognoty i spierdalaj stąd. Nikt cię tu nie zapraszał.
Ja sobie przyszedłem pogadać tylko.
Kurwa, sklej tą pizdę, bo skończysz tak samo, ty skurwysynu.
No to sobie nie pogadasz, kurwa.
O, jak mi przykro.
Dobra, czekaj, Frank, czekaj.
Pamiętasz, skończyłeś za jak ostatni raz, jak powiedziesz, że mam jajognoty, ty kurwo jebana?
Czekaj, Frank.
Z młotkiem w bied śmieciu?
No, bo masz, jakby. <laughs> Nie widzę, gdzie było kłamstwo.
Jebana chińska kurwo?
Skończyłeś już?
Ty, ale czekaj, czekaj.
Pogadamy.
Uspokójcie się wszyscy, matko, uspokójcie się wszyscy.
Chwila, chwila, matko kochana, po co ta agresja? Dobra, posłuchaj mnie, czarny bracie.
To uspokój swojego pieska, kurwa.
Dobra, czarny bracie, powiedz mi, po co żeś tutaj podszedł?
Ty, no pogadać z wami, nie? Spytać, co tam u was, jak tam życie mija.
Dobra, słuchaj, mój piękny, kurwa, czarnoskóry przyjacielu. Podchodzisz na dosyć kulturalną rozmowę, bo widzę, że jesteś, kurwa, człowiekiem chociaż, który troszeczkę chce być kulturalny. I rozpoczynasz rozmowę od tego, że nakopałeś mojemu przyjacielowi do dupy. No nie jest to zbyt dobre, kurwa, otwarcie rozmowy. Ale udajmy, że tego nie było. Podchodzisz jeszcze raz i mówisz: cześć, co tam panowie, czy jak wy tam mówicie, yo, cokolwiek, bratku. Podbijasz, udajmy, kurwa, że początku tej rozmowy nie było, no. Jeszcze raz, czarny bracie.
Co ty myślisz, że ja teraz będę twoje jakieś wykonywał?
Kurwa mać, stary. Chciałeś podbić grzecznie. No nie wyszło ci to. Powiedziałem tobie, jak można to zrobić, kurwa, w sposób grzeczny. Tak jak robią to cywilizowani ludzie. A nie małpy z South Central.
Czyli jestem małpą, tak?
Aha, mieszkasz na South Central?
Tak. Właśnie mnie obraziłeś, nie?
Nie obraziłem, stary, no.
Obraziłeś mnie.
Ale to ty decydujesz, jak się...
Ale słuchaj, stary, no.
Ale nie z tobą rozmawiam.
Słuchaj, stary, no. Podchodzisz tutaj do eleganckich, kurwa, chłopaków i rozpoczynasz grzeczną rozmowę.
No, polemizowałbym na ten temat.
I rozpoczynasz rozmowę od tego, żeś komuś do dupy nakopał,
Jo, może nie.
Siema, siema.
no.
No bo nakopałem, no.
Halo.
Stary, ale powiedz mi, kiedy to było i czy kogokolwiek teraz to powinno obchodzić?
Zaraz ci opowiem. Ta byłem, ale nic tam nie ma, zaraz zadzwonię.
Tak, bo twój ziomek został upokorzony, się pruł, nie?
No kurwa, w dwóch wpierdol dostał.
No i się pruł, no i dostał. No i teraz jakby, co dalej, no? I co?
No i będę mu cisnął teraz przez to, nie?
Aha.
No po prostu jest frajerem, no patrz na niego, jak on wygląda, kurwa, jak cipa.
Tak, dokładnie.
A, nie powiedziałbym. No dobra.
No ja bym tak powiedział, bo stary, widziałem go w trzech różnych sytuacjach i w każdej dostał wpierdol.
Dobra, żółtki moje kochane.
Zajebiście ogólnie.
Zaraz wrócimy, bo biznesy mnie czekają, nie? Musimy coś załatwić.
No ale.
No jasne, jasne. Trzymajcie się, dużo zdrówka i patrzcie pod nogi, bo w trawie czai się wąż.
Kurwa, jakiś chirurg. Jakiś fanatyk Gekaja chyba.
Tak, też mi się tak wydaje.